Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Sobota drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Psalm 103. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsuwa od nas nasze winy. Przepiękny jest ten dzisiejszy psalm. To jest taki psalm niosący ogrom nadziei w naszym zwyczajnym ludzkim życiu. Bo myślę, że zwyczajne ludzkie życie człowieka wierzącego wiąże się również z tym, że w tej codzienności doświadczamy swojej słabości, swojej grzeszności, tego, że po prostu upadamy, że powielokroć, tak jak zapisał to zresztą święty Paweł, chce mi czynić dobro, a jak to niektórzy mówią, wychodzi jak zawsze, czyli wychodzi zło. Ale to nie jest w ogóle przeszkodą dla Pana Boga, jeżeli tylko do Boga zwracam serce. I w pierwszym czytaniu z księgi proroka Micheasza czytamy też takie piękne słowa, że on nie żywi gniewu na zawsze, bo upodobał sobie miłosierdzie, ulituje się znowu nad nami, zetrze nasze nieprawości, wrzuci w morskie głębiny wszystkie grzechy. I to jest niesamowite, jak działa właśnie Boże miłosierdzie, że Bóg nigdy nie patrzy na nas przez pryzmat naszego grzechu. I w niezwykły sposób opowiada o tym dzisiejsza Ewangelia, a dzisiejsza Ewangelia to jest 15 rozdział z Ewangelii według świętego Łukasza, czyli przypowieść o synu marnotrawnym czy miłosiernym ojcu, jak niektórzy wolą mówić. Znamy tę historię. Historię syna, który idzie do ojca i żąda, żeby ojciec dał mu majątek i już samym tym znieważa ojca, ponieważ w Izraelu był taki zwyczaj, że majątek ojca należał się synom po ich śmierci.
I więc jakby ten syn głęboko też odrzuca ojca, jakby mu pokazywał, już mi nie jesteś potrzebny, no właściwie to lepiej, żebyś umarł, a skoro jeszcze żyjesz, no to dawaj kasę. I potem ten syn głęboko upada. To też może nam się skojarzyć takie polskie powiedzenie, że ktoś się ześwinił. Tak? Idzie i je to, co jedzą świnie. Dla Izraelity to jest poniżenie ponad wszelkie poniżenia, no bo świnia była dla nich zwierzęciem nieczystym. On nawet tego chciał się najeść, co świnie jedzą, bo tak bardzo doświadczył swojego ubóstwa, swojego cierpienia. I kiedy jest właśnie na dnie rozpaczy, ubóstwa, głodu, też takiego fizycznego głodu, wtedy przychodzi mu myśl, że słudzy mają lepiej u ojca i tłumaczy, układa sobie w głowie całe tłumaczenie. Ojcze, zgrzeszyłem, no i cała przemowa. Taki występ jak w krótkich spodenkach. I idzie i chce to ojcu wyrecytować. On nie żałuje tego, co zrobił, tylko po prostu jest głodny. I ojciec jakby w ogóle na nic nie zwraca uwagi, tylko go przytula, czyni na nowo swoim dziedzicem, bo daje mu płaszcz, pierścień i sandały. To wszystko są symbole. I tu się odsłania nam miłosierne serce Ojca, że nawet jeżeli człowiek nie ma nie wiadomo jak czystej intencji, bo jeszcze do tego nie dorósł, bo jeszcze jest za bardzo przygnieciony skutkami grzechu i bardziej jeszcze czuje właśnie ten swój głód i ból, niż jest w stanie kochać Boga. Ale już z tego powodu się do Boga zwraca i Bóg obsypuje go swoim miłosierdziem nieskończonym, czego w ogóle nie rozumie ten młodszy syn. I ten młodszy syn głęboko rani serce ojca, ponieważ on jakby traktuje to, co ojciec ma, jak coś, co mu się należy, a ciągle tego nie dostaje. A ten syn, który doświadczył upokorzenia grzechu, wie, że mu się już nic nie należy. I dlatego ma serce otwarte na ojca. Maryja bez grzechu poczęta widziała cały czas siebie jako tą, której się nie należy, ale która otrzymuje, dlatego że Bóg jest miłością. Więc dzisiaj módlmy się i prośmy właśnie Maryję o to, aby nam otwierała serca na takie spotkanie z Bogiem, abyśmy doświadczyli, że On jest miłością i daje nam hojną ręką, dlatego że kocha, a nie dlatego, że zasługujemy. Maryjo, która pozwalasz nam ciągle poznawać Boga i składać w Nim ufność i doświadczać, że nie musimy na miłość Boga zapracować, bo On nas kocha, dlatego że jest Bogiem. Módl się za nami. Amen.